Siemanko. Bitwa na T siedem jeden na lajcie. Jak widać, losowanie z ósemkami, dużo ósemek. Rzadko gram na medach, <laughs> na lightach, ale tego lubię. A że misja jest na osiem wygranych, to jadę. Tego się zostawiłem. Zobaczcie, ocencie, jedziemy. Nie będą jakieś tam specjalne te bitwy damage'u, ale będzie dużo jeżdżenia, mało, kampen-, mało kampienia. Dużo <laughs> strzałów, jak widać. Wszystkie trzy weszli ładnie. Dobra, to się nie będziemy na nich pchać. Tak spokojnie, delikatnie na tej panterki pomóc trzeba. No te cztery dziewięć tutaj ja nie wiem, nawet się nie... Dobra, dobra, spadamy stąd, bo po panterze już jest. Już mu więcej nie pomogę. Ale tutaj tego R T B K tam trzeba by było skończyć.
Cel zlikwidowany. Następny proszę.
I T cztery dziewięć pomóc tutaj. O, to widzę już, dobra, pozamiatane. Dobra, J G Panther tu został z tej strony. Jedziemy, wyjaśnimy go. Zobaczymy, co to będzie. Trochę się przerażam, że tu z ósemkami, ale no... Trzeba grać. Najwyżej będzie <laughs> następny czołg, no. Nie ma co stać takim piździkiem.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Jeszcze raz i buzie w piach.
No, no i zostali dwa. Dobra, drużyna też się trafiła. Już tysiąc trzysta damage'u mam, więc... Tigerek.
Jest nasz. To musiał poczuć.
Jedziemy na fałkę. <laughs> Co tam?
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Niezły strzał. Niezły strzał.
No, została jedna fałeczka. To chyba nawet, jak dobrze pamiętam, to nie była moja. A tutaj to tak jakoś... Ten pocisk wyleciał, w nią trafił, a nie wiadomo, czy on się odbił, czy zrobił damage. No i to takie o. Dwa, dwa tysiące damage'u, jak na siódemce. Jestem na drugi na podium. Myślę, że okej. Dziękuję, proszę o łapkę w górę, cześć.